Ten nieludzko zaniedbany shih tzu po latach spędzonych na ulicy został właśnie przewieziony do schroniska dla zwierząt. Pracownicy schroniska nie mogli się nadziwić, jak bardzo zaniedbany był ten bezdomny piesek. Po latach tułaczki i samotności życie tego pieska niebawem całkowicie się odmieni. Dwóch najlepszych weterynarzy w schronisku dostało zadanie zgolenia kilkuletniej kudłatej sierści. W momencie pojawienia się w schronisku bezdomny shih tzu ważył 9 kg. Po usunięciu kilkuletniej warstwy skudłaconej sierści, mały piesek ważył aż o 3 kg mniej. Pracownicy schroniska bali się o stan skóry małego czworonoga, jednak ku ich zdziwieniu była ona w nadzwyczajnie dobrym stanie. Po ponad 2 godzinach bezustannej pracy, mały piesek nie przypominał już dziwoląga, jakim był przez ostatnich parę lat. Wow, co za przemiana! Mamy dla Was wspaniałą wiadomość. W kilka dni po opublikowaniu tej smutnej historii w mediach społecznościowych, ten uroczy shih tzu został adoptowany. Logan już niedługo utworzy rodzinę z dwojgiem kochających ludzi i trzema siostrami shih tzu. Zdążył już u nich spędzić cały weekend. Wspaniale się zaadaptował, a rodzina potwierdziła, że zakochali się w nim od pierwszego wejrzenia. Skradł ich serce od momentu pojawienia się w mediach społecznościowych. Pracownicy schroniska są bardzo szczęśliwi, że ten uroczy piesek tak szybko znalazł kochającą rodzinę, która będzie się o niego troszczyć i da mu miłość, na którą tak bardzo zasługuje. Nowej rodzinie Logana gratulujemy wielkiego serca, a samemu Loganowi życzymy dużo zdrowia i bezgranicznej ludzkiej miłości.